Jesteśmy na imprezie AV&DS Awards organizowanej przez redakcję IT Reseller. Jest mi niezmiernie miło powiedzieć, że otrzymaliśmy jako Exclusive Networks dwie nagrody, Dystrybutor Roku i druga nagroda, która mnie niezmiernie cieszy, to ukoronowanie moich wielu lat pracy w tej branży, Osobowość Roku. Bardzo dziękuję zespołowi Exclusive Networks. Te obydwie nagrody nie stałyby się naszym udziałem, gdyby nie zespół Pro AV and UC, działu, który odpowiada za sprzedaż rozwiązań audiowizualnych, Digital Signage, Unified Communications, Exclusive Networks. Zespół Professional AV and UC to team profesjonalistów w branży, którzy każdego dnia szukają, jak zbudować wartość dla dostawców, jak zbudować wartość dla partnerów i oczywiście naszych akcjonariuszy. Jesteśmy częścią spółki notowanej na giełdzie na Euronext w Paryżu. Ubiegły rok to był rok wymagający, rok nie najłatwiejszy, powiedziałbym, ze względu na sytuację polityczną, geopolityczną, wojnę w Ukrainie, wysoką inflację. Myślę, że to był rok korekty na rynku. Na ten rok patrzymy z dużym optymizmem. W Q4 widzieliśmy już pierwsze oznaki ożywienia, zarówno w ilości projektów, jakości tych projektów, ale też poziomie biznesu. Czekamy na ISE 2024. Mam nadzieję, że w Barcelonie zobaczymy wiele nowości, które będą katalizatorem wzrostu tej branży. Myślę, że branża w tym roku będzie miała duże szanse związane z tym, że coraz więcej firm ma już opisany swój model pracy hybrydowej. Może podaż na rynku biurowym, szczególnie w Warszawie, jest stosunkowo niska, ale jest bardzo dużo prac projektowych nad zmianą formuły biura i biuro to ma być miejsce spotkań, miejsce inspiracji i technologia, szczególnie technologia audiowizualna Unified Communications, to jest technologia, która będzie zapewniała firmom dobrą komunikację, przewagi konkurencyjne na rynku i to są obszary, w których my jako dystrybutor będziemy wspierać naszych partnerów handlowych i producentów, którzy nam powierzyli swoje umowy dystrybucyjne. Zapraszam partnerów do współpracy, szczególnie tych, którzy w swoim korze biznesowym mają rozwiązania Pro AV, audiowizualne, Digital Signage, Unified Communications. Możecie liczyć ze strony Exclusive Networks na zespół profesjonalistów, na dużą pulę sprzętu demo, który możecie bezpłatnie wypożyczać i który pozwala Wam realizować ciekawe projekty. Zapraszam serdecznie do współpracy.